Na Uranie i Neptunie wieją huragany, które mogłyby zniszczyć wszystko na Ziemi. Wiatry osiągają tam prędkości nawet 2000 km na godzinę. Dla porównania, najsilniejsze tornada na naszej planecie osiągają tylko około 500 km na godzinę. To 4 razy mniej. Ale to nie wszystko. Te gigantyczne huragany trwają setki, a czasem tysiące lat, krążąc w ogromnych wirach w atmosferze planet gazowych. Uran i Neptun mają też potężne różnice temperatur między wnętrzem a powierzchnią, co dodatkowo napędza ekstremalne prędkości wiatru. Uran jest ciekawy także dlatego, że obraca się na boku, a jego bieguny praktycznie leżą tam, gdzie większość planet ma równik. To sprawia, że huragany mogą przyjmować bardzo nietypowe kształty i układy. Neptun natomiast słynie z wielkiej ciemnej plamy, która jest olbrzymim wirującym huraganem wielkości Ziemi. Naukowcy obserwują te zjawiska dzięki teleskopom kosmicznym i sondom, które mierzą prędkość wiatru, temperaturę i skład atmosfery. Huragany na Uranie i Neptunie pokazują, jak ekstremalne i różnorodne mogą być warunki w naszym Układzie Słonecznym. To także przypomnienie, że nasza Ziemia, mimo tornad i huraganów, jest w kosmicznym porównaniu relatywnie spokojnym miejscem, idealnym do życia.